Cześć, witajcie z tej strony White Play Games. A dzisiaj chciałem wam pokazać, jak ja nagrywam. Sorry za tamten e, wcześniejszy nieudany odcinek. E, trochę uciął mi się przód, no ale no trudno się mówi. Mm, Okej, a więc do rzeczy, jak ja nagrywam. Mm. Tutaj, jak widać, ma, mnie trochę nie widać, mamy takie trzy kropeczki lub trzy kreseczki, zależy jak to, jak to ma. Klikamy w nim i ustawienia. Klikamy w rozszerzenia. Idziemy na sam dół. Pobierz więcej rozszerzeń. I tutaj wpisujemy W I D E O R E C K O R D E R. Wideo Recorder. Zostawię chwilę, żebyście mogli sobie przepisać. Ok. Gdy wyszukujemy. Dobrze, no tutaj mamy taki, takie coś. Mm, Polecam. Ten jest chyba najlepszy. A więc tutaj, jeżeli jeszcze tego nie macie, ja już to mam, a więc pojawia mi się taki zielony oceń, ale wy będziecie mieli takie dodaj do Chrome. Klikacie w to. Klikacie tu, ja kliknąłem tu, żeby wam to pokazać. A potem klikacie dodaj rozszerzenie. No i teraz jak się tym posługiwać? Ja sobie to zminimalizuję. No dobra, wejdziemy w nową kartę, żeby było łatwiej. I to wam się pojawi tutaj u góry na pasku rozszerzeń. Klikamy w to. I tu wam się pojawi na dole taki mm, mm, jakby taki pasek na, do, na samym dole, taki jak tu mam pomarańczowym, tylko z, z innym napisem na samym dole, tutaj odtąd mniej więcej dotąd i to będzie dłuższe. Gdy, gdy go klikniecie, to pojawi wam się tutaj takie duże okno i będzie na dole napis udostępniaj. To klikacie to udostępniaj i wtedy na dole pojawi wam się ten pasek i zaczyna się wam odliczanie. trzy, dwa, jeden. I po jeden już od razu wam zaczyna nagrywać.
No i dobra, na tym kończymy ten poradniczek, a ja Was pozdrawiam. Zapraszam do następnego odcinka, który jeszcze dziś się na pewno pojawi. Chyba że coś mi wypadnie, ale raczej nie. I jeszcze raz przepraszam za ten e, wcześniejszy. I jeszcze przy okazji pokażę, jak skończyć nagrywanie. Dobra, bo jak wam już to będę chciał pokazać, to od razu sam skończę nagrywać, a więc w ten sposób się z wami żegnam i pa. Żeby e, zatrzymać udostępnianie, to trzeba kliknąć zatrzymaj udostępnianie. Klikacie i to wam się zatrzymuje.